Jest tutaj sporo takich elementów, które faktycznie mogłyby świadczyć o tej ekskluzywności, że to chce być ekskluzywna marka. Tylko jest tu też strasznie dużo kiczu, moim zdaniem.
No.
Ale po tym moim Lexusie to ten się wydaje strasznie twardy, powiem ci.
Tak. A, znaczy po Mercedesie Lexus wydawał mi się bardzo twardy, a po Lexusie ten wydaje się taczką zaiste.
Ale są drive mody, słuchaj.
Tylko żadnego sportu mnie tam proszę nie włączać.
Normal, komfort, komfort jest, proszę bardzo. Jest komfort.
No, komfort niech będzie.
A... Oj kurna, zobacz, chyba zepsułem guzik.
Ale on i tak nie ma zawieszenia regulowanego. Co, urwałeś?
No zobacz, jak wpadł guzik. Drive mode. <laughs> Widzisz?
Nie.
No zobacz.
Ojej.
A ja przecież nawet...
Ojej.
O, no, no, przykro mi.
Dobra, chodź, odstawimy go, to będzie na Patryka, no.
Chciałbym coś dobrego powiedzieć o tym samochodzie. No naprawdę chciałbym.
Nie, no sporo miejsca na nogi jest, no.
No pięknie on
Hej, Citroen.
Bardzo dobrze.
wygląda, no naprawdę zjawiskowo.
No!
Świetnie się prezentujecie. Świetnie.
Bardzo dobrze, nie? Pon, pon prezydent.
Pasuje wam.
Poz-, ten, e, powiem ci, że zyskuję przy bliższym poznaniu. Adam, nie samochód.